Przerażające historie, tajemnicze światła, znikające dzieci i głos w studni. Pierwsza historia. Tajemnicze światła w lesie, co naprawdę widziałem? Była późna jesień. Pojechałem na weekend na działkę w lesie, żeby odpocząć od miasta. W nocy obudziło mnie dziwne światło przebijające się przez żaluzję. Pomyślałem, że może to auto, ale w środku lasu? Wyszedłem na werandę i zobaczyłem kilka kulistych świateł unoszących się w powietrzu. Nie wydawały żadnego dźwięku. Kiedy ruszyłem w ich stronę, nagle wszystkie światła zgasły jednocześnie. Nagle zrobiło się nienaturalnie cicho, nawet liście nie szumiały. Następnego ranka znalazłem w trawie wypaloną, idealnie okrągłą plamę. Od tamtej pory już nigdy nie spałem tam sam. Druga historia. Skrzynka w podziemiach, przeklęte znalezisko? Pracowałem kiedyś przy renowacji starej kamienicy. Podczas wyburzania jednej ze ścian w piwnicy natrafiliśmy na zamurowaną komnatę. W jej środku stała niewielka, zardzewiała skrzynka. Gdy ją otworzyliśmy, w środku były zdjęcia nieznanych ludzi. Na każdym ktoś miał przekreśloną twarz czerwoną farbą. Jedno ze zdjęć przedstawiało kogoś łudząco podobnego do mnie, mimo że zdjęcie było stare na co najmniej 50 lat. Tydzień później zacząłem dostawać dziwne telefony w środku nocy. Do dziś nie wiem, kim były te osoby. Historia trzecia. Coś stukało za ścianą i wołało mnie po imieniu. Przez kilka nocy z rzędu słyszałem w moim mieszkaniu stukanie dochodzące zza ściany sypialni. Początkowo myślałem, że to sąsiedzi. Ale kiedy któregoś wieczoru zapukałem w ścianę, stuknięcia odpowiedziały w innym rytmie. Coraz bardziej intensywnie. A potem zaczęły wołać moje imię. Nigdy wcześniej się tak nie bałem. Okazało się, że za ścianą była stara, zabita deskami klatka schodowa, zamknięta od dziesięcioleci. Kto albo co mnie wtedy wołało? Historia czwarta. Opuszczona szkoła, nie byliśmy tam sami. Postanowiłem kiedyś z grupą znajomych wejść do opuszczonej szkoły podstawowej w moim mieście. Budynek stał pusty od ponad 20 lat. Kiedy weszliśmy do środka, od razu poczuliśmy ciężki zapach pleśni. W jednej z sal lekcyjnych na tablicy ktoś napisał kredą: wciąż tu jestem. Chociaż byliśmy pewni, że byliśmy tam pierwsi od miesięcy. Gdy odwróciliśmy się, drzwi za nami same się zatrzasnęły. Wybiegliśmy, ale do dziś, czasami w nocy, mam wrażenie, że słyszę dzwonek tamtej szkoły. Piąta historia. Twarz w lustrze, co zobaczyłam o 3 w nocy? Była 3 w nocy. Zeszłam do łazienki po wodę. Gdy przechodziłam obok lustra, kątem oka zobaczyłam twarz, ale nie swoją. Cofnęłam się gwałtownie, lustro było zupełnie czyste. Myślałam, że to zmęczenie. Ale kiedy położyłam się z powrotem do łóżka, na szafce nocnej zauważyłam mały, mokry ślad dłoni. Od tamtej nocy zawsze zasłaniam wszystkie lustra w moim domu.
Historia szósta. Dźwięki z drugiego piętra, uciekłem stamtąd w środku nocy. Mieszkałem przez kilka miesięcy w starej kamienicy na obrzeżach miasta. Budynek miał ponad 100 lat, a jego korytarze nosiły ślady dawnej świetności, wysokie sufity, zdobione drzwi, mozaikowe podłogi. Przeprowadziłem się tam głównie ze względu na niski czynsz. Większość mieszkań była opuszczona lub wynajmowana na krótki czas. Moje mieszkanie znajdowało się na pierwszym piętrze. Drugie piętro, jak powiedziano mi przy podpisywaniu umowy, było całkowicie zamknięte z powodu szkód budowlanych. Podobno sufit miał grozić zawaleniem. Przez pierwsze tygodnie wszystko było w porządku. Dopiero po miesiącu zaczęły się dziwne rzeczy. Pewnej nocy, około 2:00, obudziło mnie skrzypienie nad głową. Brzmiało to tak, jakby ktoś powoli chodził po drewnianej podłodze. Początkowo myślałem, że to może myszy albo inne zwierzęta, ale z każdym dniem dźwięki stawały się coraz wyraźniejsze. Kiedy któregoś wieczoru zostałem dłużej w kuchni, usłyszałem stukanie. Regularne, powolne, jakby ktoś opierał się ręką o drewnianą ścianę. Zamarłem. Stukanie trwało dobre kilka minut, a potem ustało. Próbowałem sobie wytłumaczyć, że to stary budynek, drewno pracuje, coś się przemieszcza, ale w głębi serca czułem niepokój. Najgorsze wydarzyło się tydzień później. W środku nocy, gdy przewracałem się z boku na bok, usłyszałem wyraźne, szybkie kroki nad sobą. Były ciężkie i nerwowe, jakby ktoś biegał tam i z powrotem. Wstałem i spojrzałem w górę, sufit trząsł się tak, jakby ktoś zaraz miał przez niego spaść. Zdecydowałem się wtedy wyjść z mieszkania i sprawdzić, co się dzieje. Wyszedłem na klatkę schodową, ciemność była niemal absolutna, światło na czujnik zadziałało dopiero po kilku sekundach. Drzwi prowadzące na drugie piętro były zamknięte na kłódkę, ale kiedy podszedłem bliżej, zauważyłem, że kłódka była rozerwana, a drzwi lekko uchylone. Zebrałem w sobie odwagę i wszedłem powoli po schodach. Drewniane deski jęczały pod moim ciężarem. Na górze panowała cisza, żadnych kroków, żadnych odgłosów. Ruszyłem w stronę korytarza. W powietrzu czuć było stęchliznę i kurz. Wszystkie drzwi do mieszkań były zamknięte, oprócz jednych. Uchylonych na tyle, by zobaczyć ciemne wnętrze. Kiedy podszedłem bliżej, usłyszałem coś, co sprawiło, że moje serce zamarło, z wnętrza dochodziło ciche szlochanie. Jakby dziecka. Pomóż mi, wyszeptał ktoś cieniutkim głosem. Cofnąłem się, a wtedy drzwi do mieszkania gwałtownie się zatrzasnęły, prawie przytrzaskując mi palce. Wybiegłem na dół szybciej, niż myślałem, że potrafię. Następnego dnia rano spakowałem rzeczy i wyniosłem się stamtąd na zawsze. Kiedy tydzień później czytałem lokalne forum, natrafiłem na artykuł sprzed lat. Okazało się, że w tej kamienicy, właśnie na drugim piętrze, przed kilkoma dekadami doszło do tragedii, w jednym z mieszkań zginęła cała rodzina. Do dziś nie wyjaśniono, co się tam stało. Jeżeli podobają Ci się takie filmy, zostaw łapkę w górę.
Historia siódma. Domek w lesie, który mnie śledził. Ostatnie wakacje postanowiłem spędzić sam. Wynająłem mały domek w głębokim lesie, daleko od miasta, internetu i ludzi. Miejsce wyglądało sielankowo, cisza, śpiew ptaków, tylko ja i natura. Pierwszej nocy obudził mnie dziwny hałas. Ktoś lub coś chodziło wokół domku. Uznałem, że to pewnie zwierzę i po chwili zasnąłem. Rano znalazłem coś niepokojącego, świeże ślady butów w błocie wokół domu. Ślady zaczynały się dosłownie pod oknem i kończyły w połowie podwórza. Nie prowadziły ani do lasu, ani na drogę, po prostu znikały. Drugiej nocy było gorzej. Obudziły mnie odgłosy drapania w ściany. Gdy zajrzałem przez okno, zobaczyłem, jak między drzewami mignęła jakaś ciemna sylwetka. Była niewiarygodnie podobna do mnie samego. Każdej kolejnej nocy ślady były coraz bliżej domu. Gdy rano wychodziłem, znajdowałem odbite ślady dłoni na szybach. Również identyczne jak moje własne dłonie. Czwartej nocy coś zapukało do drzwi. Stałem w bezruchu, nie oddychając. Po chwili ciszy usłyszałem szept. Wpuść mnie. Jesteś mną. Zamarłem. Zerwałem się, chwyciłem klucze i uciekłem do samochodu. Odpaliłem silnik i ruszyłem, nie oglądając się za siebie. Kiedy w lusterku wstecznym zobaczyłem domek, coś stało na werandzie. To byłem ja, patrzący prosto w moje oczy, z zimnym, martwym uśmiechem. Nigdy tam nie wróciłem. Ale czasem, gdy zasypiam, mam wrażenie, że ktoś stoi przy moim łóżku. Ósma historia. Telefon z lasu. Kupiłem starą działkę na wsi. Na skraju mojej posesji znajdował się fragment gęstego lasu, który miejscowi nazywali zaklętym lasem. Jednej nocy, gdy siedziałem na ganku, mój telefon zadzwonił. Numer był nieznany, ale ciekawość zwyciężyła, odebrałem. W słuchawce słychać było tylko szelest. Jakby ktoś szedł przez liście. Halo? Spytałem. Nikt nie odpowiedział, ale usłyszałem głuchy szept. Widzę cię, kropka. Rzuciłem spojrzenie w stronę lasu, ale wszystko było ciemne. Odłożyłem telefon i uznałem, że to jakiś żart. Następnej nocy telefon zadzwonił ponownie, tym razem o 3:15. W słuchawce odgłos kroków, coraz bliżej. I znów ten głos. Nie uciekaj. Po kilku dniach zacząłem dostawać SMS Y.
Każdy z nich zawierał moje własne zdjęcie. Tyle, że robione w nocy, przez okno mojego domu. Pewnej nocy telefon zadzwonił raz jeszcze. Usłyszałem ciężki oddech i cichy szept. Już jestem w środku. Kiedy odwróciłem głowę, zobaczyłem w oknie swoje własne odbicie. Tyle, że uśmiechało się szerokim, nieludzkim uśmiechem. Historia dziewiąta. Stare schody w piwnicy. Po śmierci dziadka odziedziczyłem jego stary dom. Dom był wielki, skrzypiący, pełen zakamarków i miał piwnicę, której wszyscy unikali. Kiedy pierwszy raz tam zajrzałem, zobaczyłem coś dziwnego. Podłoga wyglądała, jakby zrobiono ją ze starych, drewnianych schodów, ułożonych poziomo. Babcia zawsze mówiła, że na dole nie wolno schodzić. Pewnej nocy, nie mogąc zasnąć, usłyszałem stukot dochodzący z piwnicy. Jakby ktoś po tych schodach chodził, z dołu do góry. Gdy ostrożnie zajrzałem na dół, zobaczyłem, że między deskami wystają palce. Ludzkie palce, które próbowały się wydostać. Zamarłem. Nagle jedna deska zaczęła się podnosić, jakby ktoś spod niej próbował wyjść na powierzchnię. Uciekłem i zatrzasnąłem drzwi, przesuwając na nie ciężką szafę. Ale od tej pory co noc słyszę to samo. Kroki, szuranie i szept. Pozwól mi wejść. Ja też tu kiedyś mieszkałem. Dziesiąta historia. Znikające dzieci. W moim rodzinnym mieście zaczęły znikać dzieci. Policja nic nie znajdowała, żadnych śladów, żadnych świadków. Pewnego dnia, podczas spaceru w lesie, zobaczyłem coś dziwnego. Małą dziewczynkę w białej sukience, stojącą nieruchomo między drzewami. Podeszła do mnie, spojrzała pustym wzrokiem i powiedziała: On przyjdzie po ciebie. Tak samo jak po nas. Kropka. Gdy chciałem zadzwonić na policję, dziewczynka zniknęła. Wieczorem znalazłem na wycieraczce karteczkę. Było na niej tylko jedno zdanie. Jesteś następny. Od tamtej pory nocami słyszę kroki wokół domu. Czasami widzę cienie dzieci stojące na ulicy, patrzą prosto na moje okno. Cokolwiek tu się dzieje, wiem, że to coś więcej niż zwykłe zniknięcia. Jeżeli cenisz pracę w szukanie historii i dostarczanie je tutaj, zostaw komentarz. 11. historia. Domek na drzewie. Gdy byłem dzieckiem, mój dziadek zbudował mi domek na drzewie na skraju lasu. Uwielbiałem tam przesiadywać, dopóki nie zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Pewnego dnia, będąc w domku, zobaczyłem mężczyznę w starym płaszczu stojącego przy drzewie. Nie ruszał się, tylko patrzył. Kiedy zawołałem dziadka, mężczyzna zniknął. Po tygodniu zacząłem znajdować pod domkiem dziwne rzeczy.
Stare zdjęcia dzieci, zabawki, zardzewiałe łyżki. Pewnej nocy obudził mnie hałas. Spojrzałem przez okno, domek się delikatnie kołysał, jakby ktoś wchodził do środka. Następnego dnia znalazłem w środku kartkę. Nie powinieneś tu być. Kiedy chciałem rozebrać domek, dziadek zatrzymał mnie, mówiąc: Nie ruszaj go. To nie dla ciebie. Kropka. Do dziś nie wiem, kto mieszkał tam wcześniej i czy naprawdę odszedł. 12. historia. Lustro w motelu. Zatrzymałem się w przydrożnym motelu podczas podróży służbowej. Pokój był czysty, ale coś w nim wydawało się dziwne. Gdy myłem zęby, zauważyłem, że moje odbicie w lustrze nie ruszało się synchronicznie. Ruszyłem ręką, odbicie zrobiło to samo, ale z opóźnieniem. Nocą usłyszałem szuranie z łazienki. W świetle księżyca zobaczyłem w lustrze postać. Moje własne odbicie, które się uśmiechało, choć ja byłem śmiertelnie przerażony. Kiedy zamknąłem oczy i otworzyłem je ponownie, postać wyszła z lustra. Od tamtej pory nie jestem pewien, czy to nadal ja jestem tym, kto opuścił motel tamtej nocy. 13. historia. Drzwi, które nie powinny się otworzyć. W moim nowym mieszkaniu była jedna dziwna rzecz. Małe drzwi na końcu korytarza, zamknięte na 3 zamki. Właściciel kazał mi je ignorować. Ale pewnej nocy usłyszałem stukanie od środka. Gdy podszedłem, drzwi same się uchyliły na kilka centymetrów. W środku była tylko ciemność. I para czerwonych oczu, patrząca prosto na mnie. Zamknąłem je z powrotem, używając wszystkich zamków. Ale każdego ranka znajdowałem drzwi lekko uchylone. A potem zaczęły pojawiać się ślady, małe, zakrwawione odciski stóp na korytarzu. Historia 14. Cień pod łóżkiem. Kiedy byłem dzieckiem, bałem się potworów pod łóżkiem. Pewnej nocy, kiedy próbowałem zasnąć, zauważyłem cień przesuwający się na podłodze. Ale w pokoju było ciemno, nie było żadnego światła, które mogłoby go rzucić. Spojrzałem pod łóżko i zobaczyłem parę świecących oczu. Uciekłem do rodziców, ale kiedy wróciliśmy do pokoju, nic nie było. Jednak każdego kolejnego wieczora cień wracał. Aż pewnej nocy usłyszałem szept spod łóżka. Zamieńmy się miejscami. I kiedy zamknąłem oczy, poczułem zimne, chude palce chwytające mnie za kostki. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, zostaw komentarz. Redditowe historie. A przypnę tobie serduszko.
15. historia. Sąsiad, którego nie było. Wprowadziłem się do starej kamienicy. Pierwsze tygodnie były w miarę spokojne, choć często słyszałem kroki na korytarzu, jakby ktoś chodził tam i z powrotem w nocy. Poznałem sąsiada z mieszkania naprzeciwko. Starszy facet, ubrany zawsze w szary płaszcz. Rozmawialiśmy czasem o pogodzie, o starych czasach. Pewnego dnia zaprosiłem go na herbatę, ale odmówił. Kilka dni później zobaczyłem ekipę remontową wynoszącą rzeczy z jego mieszkania. Zapytany robotnik powiedział: Ten lokal jest pusty od 15 lat. Pokazałem im jego wygląd. Jeden z robotników pobladł. To pan Grzegorz. Właściciel sprzed lat. Zmarł tutaj. Od tamtej pory już nigdy nie spałem spokojnie. Co noc, punktualnie o 3:00, słyszę znajome stukanie laski o podłogę na korytarzu. 16. historia. Telefon z numeru bez właściciela. Dostałem telefon od nieznanego numeru. Głos był dziwny, jakby stłumiony, jakby z innego miejsca. Znajdź mnie, usłyszałem. Zignorowałem to, ale telefon dzwonił codziennie, dokładnie o tej samej godzinie. W końcu udałem się na policję. Funkcjonariusz sprawdził numer i spojrzał na mnie dziwnie. Ten numer należy do osoby zaginionej 8 lat temu. Ostatnią lokalizacją było opuszczone osiedle na obrzeżach miasta. Poszedłem tam. Znalazłem stary telefon w jednej z ruin, ciągle dzwonił. Na ekranie wyświetlało się moje własne zdjęcie, zrobione kilka sekund wcześniej. 17. historia. Skrzynka pełna tajemnic. Po przeprowadzce na wieś zauważyłem, że moja skrzynka na listy codziennie jest pełna, mimo że nikt nie powinien mi niczego wysyłać. Listy były stare, popłamione, czasem zakrwawione. Ich treść była coraz bardziej niepokojąca. Wiem, że jesteś tutaj. Nie możesz się ukryć. W końcu znalazłem w skrzynce mały klucz. Po kilku dniach odkryłem starą piwnicę pod domem. W środku znajdowały się dziesiątki takich samych listów i coś jeszcze. Zdjęcia ludzi mieszkających tutaj wcześniej. Wszyscy zniknęli bez śladu. Historia 18. Radio, które mnie obserwowało. Na targu staroci kupiłem stare radio za grosze. Działało tylko nocą, odbierając jeden kanał. Z radia wydobywały się szepty, jakby rozmowy ludzi w panice. Zacząłem słyszeć rzeczy, których nie powinienem znać. Tajemnice sąsiadów, ukryte grzechy moich bliskich. Pewnej nocy głos w radiu zwrócił się bezpośrednio do mnie. Patrzymy na ciebie. W tym samym momencie usłyszałem skrzypienie drzwi wejściowych. Od tej pory radio samo się włącza i szepta w środku nocy moje imię.
Historia 19. Dom, który mnie nie wypuścił. Kupiliśmy stary dom na odludziu. Od pierwszego dnia coś było nie tak. Drzwi same się zamykały, okna nie chciały się otwierać. Jednej nocy postanowiłem uciec. Spakowałem najpotrzebniejsze rzeczy, ale gdy tylko podszedłem do drzwi, one zniknęły. Nie było wyjścia. Ściany przesuwały się, tworząc nowe korytarze. Błądziłem godzinami. W końcu trafiłem do salonu, tam, gdzie wszystko się zaczęło. Na środku pokoju stał mój portret, jakbym mieszkał tutaj od zawsze. Szeptał do mnie głos. Witaj w domu. I wtedy zrozumiałem, ten dom mnie sobie wybrał. 20. historia. Kamera, która widziała to, czego ja nie mogłem. Kupiłem tanią kamerę na wyprzedaży. Nagrywała normalnie, ale kiedy oglądałem zapis, widziałem za sobą cienie. Na początku myślałem, że to złudzenie. Ale cienie zaczęły się ruszać. Podchodziły bliżej za każdym razem, kiedy na nie patrzyłem. W końcu zobaczyłem na nagraniu, jak coś dotyka mojego ramienia. Ale ja niczego nie czułem. Dziś kamera nagrała, jak coś szepcze mi do ucha. Już czas. A kiedy odwróciłem się, zobaczyłem coś, co stało naprawdę blisko. Przedostatnia historia. Dziwne dziecko na parkingu. Wychodziłem z pracy bardzo późno. Na pustym parkingu stało małe dziecko, może 5-letnie. Podeszło do mnie i powiedziało. Zgubiłem mamę. Chciałem pomóc, ale gdy spojrzałem w jego oczy, były całkowicie czarne. Chciałem uciec, ale moje ciało odmawiało posłuszeństwa. Dziecko dotknęło mojej ręki i wyszeptało. Teraz ty mnie znajdziesz. Od tamtej nocy w snach gonię to dziecko. A kiedy się budzę, widzę odciski małych dłoni na mojej szybie. Ostatnia historia w tym odcinku. Głos w studni. Na wakacjach odwiedziliśmy opuszczoną farmę. Na jej środku stała stara studnia. Z ciekawości zajrzałem do środka. Usłyszałem głos. Pomóż mi. Był słaby, błagalny. Zawołałem przyjaciół, ale oni nie słyszeli nic. Kiedy wróciłem nocą, głos był silniejszy. Pomóż mi wyjść. Kiedy nachyliłem się nad studnią, coś chwyciło mnie za nadgarstek. Z trudem się wyrwałem. Od tamtej pory, wszędzie, gdzie pójdę, słyszę głos proszący o pomoc. Jeżeli spodobał Ci się film, który obejrzałeś i chciałbyś zrobić mi dzień, zostaw like i subę, a także napisz komentarz. Pozdrawiam. Dziękuję, że jesteś.